Elo, elo, cześć, witajcie, moi drodzy, jestem Jeremi, słuchajcie, a dzisiaj czas się troszkę pobać, ponieważ, słuchajcie, obejrzymy sobie animację z Poppy Playtime, słuchajcie, z Woogie Boogie, czy jakoś tam nazywa, Huggy Wuggy, słuchajcie. W każdym razie, moi drodzy, dzisiaj się troszkę poprzestraszamy, ponieważ, słuchajcie, będą to dosyć, moi drodzy, straszne animacje, w każdym razie naprawdę będą one bardzo fajne, więc pamiętajcie, żeby koniecznie zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem i napiszcie, moi drodzy, w komentarzu, czy lubicie Poppy Playtime. A na samym początku, słuchajcie, mamy tutaj animację od Emily, <laughs> chyba, słuchajcie. W każdym razie, moi drodzy, mamy tutaj boyfrienda i Sky, którzy idą sobie i widzą nagle, słuchajcie, sobie szafę z, moi drodzy, jakąś, słuchajcie, tutaj, wow, jakąś złą dziewczyną, słuchajcie. Wygląda troszkę na jakąś niebezpieczną. Mam też girlfriend tutaj, a ona jest, słuchajcie, jakaś chyba zła ta dziewczyna, zobaczcie w ogóle. No ona jest chyba zła, zobaczcie, wygląda troszkę dziwnie. W każdym razie, no spoko szafę mają, zobaczcie, otwieracie sobie szafę, tutaj tak ktoś taki siedzi, słuchajcie, w szafie. O nie, no i się pojawiło i teraz idzie i goni ich, chce ich, słuchajcie, zjeść. Aha, słuchajcie, spoko. I mamy tutaj, zobaczcie, mamy tutaj Poppy Playtime, wreszcie, moi drodzy, pierwszy Huggy Wuggy tu się znajduje. Więc, moi drodzy, mamy tutaj, zobaczcie, oho, goni ich dalej, zobaczcie, ta dziewczyna. W każdym razie, moi drodzy, ogląda się, a tutaj patrzy, gdzie oni mogli, słuchajcie, pobiec. No i się orientuje, że w sumie mogli pobiec chyba tam. No i idzie ich, słuchajcie, szukać. Ale zobaczymy, kiedy, słuchajcie, wylezie wreszcie Huggy Wuggy. O, ci, słuchajcie, uciekają tutaj, uciekają sobie. Zobaczmy, co tam takiego będzie. Mamy tu jakiś wielki pokój z zabawkami, zobaczcie. No i myślą sobie pewnie spokojnie, jesteśmy tutaj bezpieczni. I girlfriend, i boyfriend, i Skype. W każdym razie, oho, ta jest, słuchajcie, ultra zła. Już ta dziewczyna, zobaczcie, myśli sobie, że nie ma bata, tutaj ich na pewno nie ma. A ci patrzą tutaj, że no w sumie chyba ona nadchodzi. Ale mamy tutaj, o nie, Huggy Wuggy! Zobaczcie, to jest on z Poppy Playtime, zobaczcie, o nie! To jest on, zobaczcie, przyszedł, wreszcie pierwszy raz przyszedł, słuchajcie, to jest on. A ta dziewczyna, słuchajcie, dalej ich szuka. No i zobaczmy, słuchajcie, za ile ona ich znajdzie. W każdym razie, oho, słyszy teraz, że o, co się dzieje chyba, kto tam chcą pomocy, słuchajcie. W każdym razie zobaczymy teraz, co takiego zrobi, jak ich znajdzie. No właśnie, moi drodzy, mamy tu, oni dalej uciekają, zobaczcie. A ten, słuchajcie, Huggy Wuggy ich pewnie goni tutaj. Chociaż nie, teraz ta dziewczyna, słuchajcie, ich goni. No i myśli sobie, o co im chodzi? Czego się tak drą w ogóle? Co jest tutaj grane? Po co by mieli tak krzyczeć, zobaczcie. A ci co uciekają do jeszcze innego pokoju. No i zobaczmy, moi drodzy, co takiego będą chcieli zrobić. No właśnie, moi drodzy, biegną sobie tutaj. Tutaj sobie dyszą, ponieważ, słuchajcie, no uciekali przed tym Huggy Wuggy. No i moi drodzy, a no i mamy Huggy Wuggy, mamy, zobaczcie. Mamy, on sobie w ogóle tańczy, zobaczcie, ale zobaczcie, on w ogóle nie chce ich zjeść, on po prostu tańczy, on po prostu wyskakuje i tańczy i fajna sprawa generalnie. Nie wiem, czemu się w ogóle go boją, a nie potańczą sobie z nim, słuchajcie. Przynajmniej sobie spokojnie z nim potańczyć, zobaczcie, idą sobie dalej. No i teraz trzy drzwi, zobaczmy, w które uciekną, a nie, słuchajcie, tak nie uciekają. No i zobaczmy teraz, moi drodzy, boyfriend się cofa, a tak, cofają się, zobaczcie, cofają się. No i myślą sobie, teraz trzeba, o nie, ta ruda dziewczyna, zobaczcie, czego ona chce od nich. Oho, a i się śmieje i ma bekę. Okej, a nie, zobaczcie na lata, a to jest, co jest? Ej, zobaczcie! Co się stało? Co to za eksplozje w ogóle? Co jest? Zniknęli.
I zobaczcie, ona jakieś salto w ogóle nagle zrobiła. I boyfriend teraz dał jej, słuchajcie, kopa. No i o nie, mają tutaj jakiś tajemniczy miecz, słuchajcie, z jakiegoś, nie wiem, z jakiejś terrarii chyba, albo... O nie, i teraz boyfriend, śmiertelny cios. Co to, słuchajcie, była za animacja? W każdym razie zobaczymy sobie, moi drodzy, bardziej animację z FNF, zobaczcie na to. Mamy tutaj, słuchajcie, animację od Five Big Tunes, słuchajcie, która jest straszna i smutna, słuchajcie, więc troszkę się boję ją oglądać. Ale zobaczymy, moi drodzy, mamy Poor Baby Selever, czyli, moi drodzy, biedne dziecko Selever, więc czyli, moi drodzy, zdaje się, że po prostu jest to syn Sarwenty, ale dobra. Zobaczmy sobie, słuchajcie, Five Big Tunes robi bardzo fajne animacje, więc coś zobaczymy, słuchajcie. No i zobaczmy, co takiego mamy. Mamy tutaj, zobaczcie, mamy tutaj Senpaja, mamy tutaj, słuchajcie, Ruwa i mamy tutaj umierającą Sarwentę, zobaczcie, tutaj lekarz Senpai mówi, że, słuchajcie, nic się nie da zrobić, sorry.
She can recover her strength.
Ruf tutaj już płacze, zobaczcie, czemu on płacze, biedny Ruf. A bo Ruf jest, słuchajcie, jakimś tam, słuchajcie, mężem. No i mamy tutaj Selevera, który się zastanawia, co się tam w ogóle odwala, słuchajcie, co tam się dzieje. No zobaczcie w ogóle, mamy tu jakąś karteczkę pewnie jest, o, mamy tutaj z kliniką chorób zakaźnych FNF, słuchajcie. FNF wirus może tutaj leczą, moi drodzy. Oho, leci sobie tutaj Selever. Oho. No i teraz zobaczcie, czy to jest ten portal z Doktora Strange'a. Czemu on summonuje portal z Doktora Strange'a? Ej, co jest grane? Ej, Selever, co on ma takie moce w ogóle? Oho, idzie sobie teraz tutaj. No to niezłe te drzwi, słuchajcie, niezła ta ściana. O nie, zobaczcie, tutaj smutno, bo umiera, słuchajcie.
There is a magic stone that can cure all diseases by.
Oho, ale teraz za to Senpai mówi, że trzeba zdobyć niestety kryształ cofania czasu, ale zobaczcie, on jest strzeżony przez cały gang Corrupted postaci z FNF. No to nie będzie, moi drodzy, takie łatwe, zobaczcie na to. No i teraz zobaczcie, mamy tutaj biednego, biednego Selevera, Sarwenta, ale jest, znaczy, przepraszam bardzo, Ruwa też mamy, moi drodzy. No i sobie myśli pewnie Ruf, że damy radę, słuchajcie, odnajdziemy ten kamień nieskończoności, czy tam, no tak, w sumie kamień nieskończoności czasu, damy radę, ale Selever się nie poddaje, on, słuchajcie, leci. No i mamy tutaj, zobaczcie, ten tajemniczy dom, słuchajcie, z Doktora Strange'a. On się tam, słuchajcie, zakrada. No i zobaczmy, co to będzie. Chociaż troszkę głośno się zakrada, słuchajcie, ale dobra, zobaczmy w takim razie, co takiego będzie. O, zobaczcie, w ogóle, czekajcie, taki easter egg to jest w ogóle, zobaczcie. Widzicie, tutaj w tym lustrze mamy, to jest jakiś obraz chyba, mamy tutaj, słuchajcie, Sarwentę, Ruwa, Selever i jeszcze kogoś, tylko nie wiem kogo. W każdym razie to jest trochę tajemnicze w ogóle. Dobra, zobaczmy co teraz, co takiego tutaj jest. Mamy tutaj, uwaga. Aha, dobra, mamy tutaj kolejny summonowany portal, słuchajcie, do świata FNF. No i mamy tutaj, uwaga. Zastanawia się, co takiego się dzieje. No i mamy tutaj, słuchajcie, wow, mamy tutaj złego Whittiego, który patroluje. No i teraz summonuje, summonuje i uwaga, leci! No i zobaczmy, moi drodzy, zobaczmy, leci tutaj kula. Ale Whitty biegnie sobie za nim, jaki jest głupi, słuchajcie, nie, czemu oni tego porobili w ogóle, ej. Oho, dobra, ten, słuchajcie, Selever sobie tutaj leci. No i zobaczmy teraz, zobaczcie, pilnowane to jest przez tych wszystkich gości. Ale zobaczmy, moi drodzy, sobie Seleverka.
Który sobie teraz, słuchajcie, chilluje bombę, chociaż nie, nie chilluje sobie bomby troszeczkę. No i zobaczmy, teraz wali kulą ognia i uwaga, oni lecą za tą kulą ognia, zobaczcie. Ale kryształ nieskończoności jest niestrzeżony, no i to jest, moi drodzy, dobra sytuacja, aby zaatakować. A on się, słuchajcie, śmieje teraz. No i zobaczmy, bierze sobie kryształ, myśli sobie, ale fajny kryształ. A teraz się okazuje, słuchajcie, że to jest w ogóle jakaś zabawka albo fake. O nie! Co się stało? Nie, biedny Selever, Witty go zaraz... O nie, słuchajcie. Dasz radę, Selever. Pokonasz Wittiego, no i uwaga. No i słuchajcie, coś tutaj się stało, ale mamy tutaj boyfrienda, Pico, Ruwa i Wittiego, którzy słyszą, że coś się dzieje. Jakieś dziwne odgłosy w ogóle. Oho, pokazują tutaj. O nie, słuchajcie, nieprzytomny Selever. O nie, ale przynajmniej odzyskał, zobaczcie, tutaj kamień. Nie, no słuchajcie. O proszę, ojeju, ojeju, aż się wróży. No i umiera Selever, dostarczając kryształ i ratując, słuchajcie, Sarwentę. O, jakie przykre, słuchajcie. No. No i teraz Ruf oszalał. No i mamy koniec, słuchajcie, animacji. No niestety, słuchajcie, przykra animacja, ale czas przejść do kolejnej. Teraz mamy, moi drodzy, od Pop Animated, słuchajcie, Poppy Playtime, słuchajcie, Monster Fun Horror, więc, moi drodzy, będzie strasznie. No i co my tutaj takiego mamy? Zobaczcie, mamy tutaj chyba jakieś więzienie. Mamy tutaj, słuchajcie, no chyba więzienie. Mamy tutaj pokój security, czyli, moi drodzy, pokój ochrony. I co tutaj takiego w tym pokoju ochrony słychać? Mamy tutaj, słuchajcie, jakiegoś gościa, który sobie chilluje bombę na pewno. I zobaczcie na kamerach, na kamerze, zobaczcie, mamy zabawkę, mamy pluszaka, słuchajcie, Huggy Wuggy. No i teraz on sobie tutaj chilluje bombę, patrzy sobie, no dzień jak co dzień, słuchajcie, nic na tych kamerkach nie ma. Może sobie prześpię, może sobie kimnę, może sobie zamówię, nie wiem, może sobie zamówię żarcie, zestaw maty może sobie zamówię. Ale tutaj mamy teraz, uwaga, Huggy Wuggy, który się uśmiecha. O, ale się coś zacina, słuchajcie, zacina się i teraz uwaga. Oho, zobaczmy, moi drodzy, co takiego, look at it, coś, o właśnie, on sobie teraz chilluje bombę, słuchajcie, a on se kimie teraz. No, ale tutaj Huggy Wuggy, słuchajcie, jest cały czas tutaj. No i uwaga, zobaczmy. Mamy tutaj Huggiego Wuggiego, który nagle <laughs> patrzy się do kamery, ojeju. To jest trochę dziwne. No i zobaczmy teraz, co takiego będzie. Oho, co to było, słuchajcie, co się dzieje, on sobie myśli. No i teraz zobaczcie, Huggy Wuggy, mamy tutaj tą dziwną, jakiś takie plac zabaw. No i uwaga, Cam 4, to jest, słuchajcie, Cam 2. No i zniknął! O nie, słuchajcie, zniknął Huggy Wuggy. Co my teraz robimy? No i gość teraz idzie, idzie, idzie. No i patrzy sobie tutaj. I nie ma po prostu pluszaka. Playtime, no dokładnie, no pluszak mu uciekł, słuchajcie. O, ale coś się pojawia tam, o nie, słuchajcie. Do not enter, caution, czyli słuchajcie, nie wchodzić. Ale on se wchodzi, słuchajcie, on jest nieustraszony. No i zobaczymy, co się teraz, słuchajcie, stanie. No i uwaga, uwaga. Mamy tutaj jakiegoś gościa z latarką. Who is there? Słuchajcie, co to on sprawdza, kto tam siedzi, słuchajcie. No ale wychodzi na to, Że nikogo tam nie ma. Oho. I teraz się okaże, że słuchajcie, w sumie ktoś tam był. Oho, mamy właśnie oczy. O nie, zobaczcie jumpscare. O nie, zobaczcie, to było mocne. No i tak się, słuchajcie, skończyła historia. No i mamy tutaj Factory Guard Required. No właśnie, że mamy ogłoszenie na słuchajcie, strażnika fabryki zabawy. W każdym razie, moi drodzy, to było, bo troszkę się pobaliśmy i posmuciliśmy. W każdym razie pamiętajcie, żeby korzystać łapę w górę, suba z dzwonkiem, no i elo, cześć, pa.